Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dziś zróbmy sobie przepyszną kiełbasę, ale kiełbasę bez wędzenia, bez pieczenia, bez szynkowaru, bez osłonek, ale za to o delikatnie podwędzanym smaku. Po prostu istny raj dla podniebienia. A kiełbasa w wykonaniu bardzo prosta i szybka. Tak więc zaczynajmy. Ja mam tutaj takie trzy gatunki mięsa. Tutaj mam łopatkę, kawałek słoniny i boczek. Boczek wędzony. I dlatego o delikatnie podwędzanym smaku, chociaż tu jeden, jeszcze jeden dodatek, właśnie taki podwędzany. I teraz zacznę od rozporcjowania, rozporcjowania mięsa. Kroję tylko na tyle, żeby weszło do gardziela maszynki. Z łopatki oczywiście możemy wykroić jeszcze jakieś bardziej tłuste części, jeśli są. No u mnie nie ma. Tak więc zostaje to tak jak jest. Słoninka i boczek. Mięcho rozporcjowane. I już za chwilę wędzę, yy, wędzę, co ja mówię? Mielę. Łopatka na innym sitku i to mięso na innym sitku. I teraz boczek i słoninę mielę na sitku trzy milimetry. Teraz zmieniłem sitko na siedem milimetrów i na tym sitku mielę łopatkę. Mięso mam zmielone, przyprawy przygotowane, tak więc lećmy dalej. I teraz słuchajcie mnie, co Wam powiem, bo to jest rzecz bardzo ważna, bardzo istotna, jeśli chodzi o sól. Ja mam tutaj trzynaście gramów soli, ale to tylko ze względu na to, że tutaj był dodawany boczek wędzony. Yy, czyli boczek wędzony, on, on już wcześniej był peklowany, czyli sam w sobie był słony. Tą sól musimy odliczyć. Gdybyśmy dodali, tak jak ja zazwyczaj, do, do, zazwyczaj dodaję osiemnaście gramów soli na jeden kilogram kiełbasy, gdybyśmy tu wrzucili te osiemnaście gramów, no byłoby to słone i po prostu nie do zjedzenia. Tak więc pamiętajmy o tym. Odliczmy sól od tego mięsa. Jeśli oczywiście dodajemy boczek, boczek już wędzony.
Pod, pod filmem będziecie mieć przepis yy, na ilość soli, no po prostu z tym boczkiem. Tak więc trzynaście gramów soli, a boczku miałem trzysta gramów, yy, więc tą sól odliczam. Yy, jeśli chodzi o sól, ja dodałem sól wędzoną, siedem gramów soli wędzonej i sześć gramów soli peklowej. I teraz, teraz przyprawy już zostają tak jak, jak na jeden kilogram mięsa, czyli cztery gramy czosnku granulowanego, dwa gramy pieprzu czarnego, dwie łyżeczki majeranku i dosłownie szczypta gałki muszkatołowej. Dosłownie odrobinka. I do tego wlewam no nie więcej jak dwadzieścia mililitrów wody. No i teraz muszę to dobrze wymieszać. Dobrze wygnieść. Ta kiełbasa musi zrobić się kleista. O, widzicie, jeszcze bym, o mały włos bym zapomniał. No oczywiście muszę dodać żelatynę. Musi, ta kiełbasa musi nam się skleić. Ja dodaję na tą ilość, na jeden kilogram, pięć gramów żelatyny. Teraz dobrze wymieszajmy i już działamy dalej. Mięso mam wymieszane, tutaj już woda wstawiona. No i teraz mięso oczywiście musimy w coś załadować. Yy, możemy to zrobić w osłonkach, no ale zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy osłonki posiada. Nie zawsze mu są potrzebne, jeśli nie robi kiełbasy na co dzień. Rzecz zbędna. A szynkowar? No szynkowar może też nie każdy posiada, chociaż też naprawdę bardzo przydatna, przydatna rzecz w kuchni. Jeśli robimy domową kiełbaskę, no ale to na pewno każdy ma w domu. Czyli folia, rękaw do pieczenia. I dzisiaj pokażę Wam właśnie, jak zrobić taką pyszną kiełbachę w rękawie do pieczenia. Nic prostszego. Rękaw tniemy na pół. Rozkładamy. I możemy napełniać. Już biorę łyżkę.
I ja zrobię sobie dwa takie półkilogramowe batony. O, myślę, że wystarczy. I teraz wystarczy to dobrze zgnieść. Może za daleko położyłem. Zobaczcie. Zgniecie to mięso. Robimy takiego wielkiego cukiera. O właśnie, coś takiego. Zobaczcie. Czyż to nie jest proste? I teraz wiążemy z obydwu stron i kiełbasę mamy gotową do parzenia. Dwa batony mam gotowe, prezentują się bardzo fajnie. I teraz yy, rzecz ważna, bardzo ważna. Yy, ja to, te batony wkładam do worka, do, do parzenia w szynkowarze. No ale zdaję sobie sprawę, że nie każdy takie coś ma. Skoro nie ma szynkowaru, to nie ma takiego wor- takich worków. Ale wystarczy zwykła folia spożywcza, którą owijamy kilka razy i mamy kiełbachę zabezpieczoną. A to robimy to dlatego, żeby tutaj po prostu nie dostała się woda. Rzecz bardzo ważna. Zobaczcie. Tak zawinięte. Jestem pewny, że tutaj żadna woda się nie dostanie. Już woda zaczyna praktycznie wrzeć. Tak więc ja sobie to owinę i coś powiem o parzeniu. Batony mam zabezpieczone, woda zaczyna wrzeć, więc teraz minimalizuję grzanie i wkładam batony. Temperatura wody za chwilę spadnie. No już zaczyna powoli spadać. I te batony będę parzył w temperaturze, no tak jak każdą kiełbasę, w temperaturze wody siedemdziesiąt pięć, maksymalnie osiemdziesiąt stopni i czas parzenia około półtorej godziny. No tutaj wiecie, do, najlepiej byłoby to przebić termometrem, wsadzając w środek te, tego batonu, uzyskując temperaturę siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt stopni wewnątrz tej kiełbasy. No ale ja tutaj nie będę przebijał, ponieważ cały ten płyn wypłynie. No to by było bez sensu.
Tak więc ja dla pewności, żeby mieć pewność, że tutaj wszystko będzie ok, nie będzie surowa, parzę przez półtorej godziny, tak jak powiedziałem, w temperaturze siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu stopni. No i oczywiście po sparzeniu wyciągam na talerz, chłodzę do temperatury pokojowej, wkładam do lodówki. No i jutro pokażę Wam, jak ona wygląda w środku. Po całonocnym leżakowaniu kiełbasę mam gotową, idealnie zwięzłą, z odrobiną galaretki. O taki efekt mi chodziło. Naprawdę zapach tej kiełbasy jest obłędny. Teraz pokażę Wam, jak to cudeńko wygląda w środku. Zobaczcie. Istna bajonia. Zapach niesamowity. A jeśli chodzi o smak, ja spróbuję, a Wy musicie zrobić sobie sami. Poezja. Zobaczcie, jak fan-, fantastycznie się kroi. W smaku idealna. Coś niesamowitego. Tak więc, kochani, jeśli się podobało, działajcie. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja robię kanapeczkę i idę zajadać.